Siemano, z tej strony WłOdAR, witam cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj snajperka i mocarny gameplay. Naprawdę siadało niesamowicie ze snajperki z dodatkiem C9. Potencjał naprawdę na kozacki meczyk. No niestety dałem się raz wywalić i co mocno zaburzyło. Ten gameplay byłby naprawdę, myślę, lepszy, ale i tak jest konkret, jest winek. Zapodaję wam buildy, których używałem, także testujcie, lajkujcie, komentujcie, no i miłego oglądania.
Enemy dropping into the AO. Eliminate all targets in the AO.
A myślisz, że nie ma takiego miksera, który by obsługiwał? Nie no, trzeba by sprawdzić, no może i tak, może masz rację. Ale z drugiej strony może by się jednak znalazło jakiś taki. Nie wiem, bo jeszcze tak do końca się za tym nie rozglądałem, patrzyłem tylko, jakie mniej więcej są ceny.
Eyes up. This area's hot.
A, żaden, o kurde, no dobra, no to może tak. No to dobra, no to w takim razie jeszcze mikrofon bym musiał zmienić. Serio?
Watch your head.
No nie spodziewałem się, że go nie sfraguję. Kurde, jeszcze brakuje. Gdzieś tu ktoś przyleciał. Tu jest chyba.
Changing mag. Moving here.
Kurde, jak chłop ucieka.
Targets evaded. Bounty contracts in full.
Planting charge.
No nie ma 50 dolków, masakra.
Switching mags.
Ale dostał.
Got one sighted here.
No nic, szkoda, że to za mało. Ja pierdzielę, no te 50 dolków, nie? Masakra. No wychyl główkę.
Changing mag.
Precision airstrike ready for tasking.
Serio, o drzewo się zahaczyłem? Tak można? Chyba że czytam nie to, co mam. <laughs> Nie wiem, co czytasz. <laughs> Ajajajajaj. Ale to siada! Kurde, może ze snajpą pogramy. Bo już taki początek snajperski bardzo w tym meczu, nie? Dawajcie, pogramy ten. HDR i C9.
Enemy here.
Kurde! To nie była głowa?
Enemy visual.
Aaaa!
Switching mag.
No dobry jest początek, co nie? W zestawie mieć dwie te same bronie, ale inne buildy. Nie da się chyba czegoś takiego. Jak chcesz dwie te same, to chyba musisz dwa loadouty po prostu wziąć.
Requesting recon flyover.
Airstrike available.
Moving here.
Ten chyba autem jedzie. O, na pewno i na straż podjechał. Ale czemu zniknął? Ktoś go zaciukał chyba. No jest trup.
Friendly loadout drops on the way.
O, no. Panie motorze, jeszcze się wydupił.
Safe zone located.
Kurde, szkoda, że ten BSP się skończył. Nie mam pojęcia, gdzie ten typ teraz. No i czujniczek super, przyda się.
State.
Mam nadzieję, że się zatrzyma tutaj chłop. No dobra, nie musiał się zatrzymywać.
Requesting recon.
Ale mi siada z tej HDR-y, ja pierdzie.
Requesting close air. Target marked.
Niesamowite to jest, nie? Jakie gongi naparzą. Ja sam jestem w szoku.
Ja pierdzielę. Co ja robię? O, ten chłopina powinien skakać niedługo. Shit. Tamtego trzeba iść zlutować.
Requesting recon flyover! Switching mags!
Co to jakiś... W ogóle on miał takiego skina z taką czapką. Mówię, co to za jakiś Rusek biega? I w wyniku miał ten. ZSSR chyba, nie? A pierdziele, co to ma być? Tutaj kurde gdzieś było dwóch typa, nie? Gdzie oni są? Nie wiem, gdzie ten drugi. No dobra, pójdziemy tego zlutować, będzie na bezpa. O, nawet na dwa jest. Prawie, dobra.
Requesting recon flyover.
No macie kozacki, nie? Kurde, ten z tyłu mnie jakiś dorwał. Skąd się tutaj wziął w ogóle? Kurde. Selfa mogłem sobie kupić, masz rację. Nie wiem, czy to by mi coś dało, ale mogłem kupić rzeczywiście. Kurde. Siemanko Marcin. No kurde, niesamowite te banie szły, nie? Szkoda, że zdadałem. Stinky te dojazdy na smokach. Co? Dlaczego? <laughs> Właśnie zajebiste są te dojazdy na smokach. Odkąd zobaczyłem to u Metafora, no to kurde się zakochałem w tym. Bo to zmienia tą grę o 180 stopni.
Means redeployment. Failure means elimination.
Ło! 6 HP mi zostało. Heniu! Kurde. Wyłączam aim assista, dokładnie. <laughs> To jest piękna rzecz. To smoki. Kurde, biega tam jakiś
Moving. Mark the target.
kasztaniarz. Tam snajpera zabiłem, ale to już jest poza. Tutaj może był snajper w tej budzie. Nie pamiętam. O jest. O kurde. Zajebał go typek tamtąd chyba.
Requesting recon flyover.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Supply crates have been restocked. Load up.
TACOM, we're flying on fumes. UAV returning to tank.
<gasps> Fuck. Dobra, nie ma takiego bicia, chłopie. O, siema, Heniu. <laughs> No właśnie, kurde. Na styk, nie? Na styk.
Got a buy station here.
<laughs> Ale dzięki, że tak pomyślałeś, bo widzisz, dobrą gierę mam, nie? Pozwoliłeś mi ją kontynuować.
Gas is closing in.
<laughs>
They're coming for me.
To miałem jakieś młotowy, nie podniosłem sobie granaty.
Requesting recon flyover. I'm covered.
Gdzie on jest?
Moving. Requesting recon flyover.
Relocating safe zone. No more fighting.
Kurde, ten reload.
Thanks for the work. UAV overflight terminated.
Ja nie rozumiem, czemu jak nie celuję, to mi nie robi tego reloada, tylko dopiero jak przyceluję, to on zaczyna reloadować.
You've got a loadout drop inbound.
No i co, będziesz tam siedział, chłopie? Przecież sobie się strefa zaraz skończy. Ale mi dał. Ale co on mnie trafił, że mi nie zbił tak do końca tych kewów?
Got eyes on an enemy. Reloading.
No nie wierzę w to. Ja nie wierzę w to.
Requesting recon flyover.
Ale masakra.
10 remain. You're almost done here.
Chłopie, bo oboje zginiemy zaraz.
TACOM, we're flying on fumes. UAV returning Close one. Moving here.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Nie, nie mogę. Muszę wejść na górę. Taka strefa. Może to będzie samobójstwo, jeżeli zejdę na dół.
Losing ground. Moving. Only four left.
Moving.
Gdzieś tam powinien być typ.
Enemy visual.
Gas is moving in. New safe zone located.
Up for covered.
Ciekawe, że tam gdzieś jest dwóch. A ten trzeci? Tam jest 57 metrów, czyli ten jeden jest... O kurde. Pozabijali się.
Reloading.
Ale lipa, że nie trafiłem, kuźwa.
O! Dobrze, jest i winek. Nie ma 30, no ale 23 bomby, więc i tak jest super.